Mieszkańcy Milicza po raz kolejny zaniepokojeni są już trwającą wiele miesięcy sytuacją wokół milickiego szpitala. Niestety ten niepokój wynikający z obawy o bezpieczeństwo zdrowotne w dziwny sposób jest podsycany przez wypowiedzi właściciela i wspólnika szpitala. To jest sytuacja niedobra, to jest sytuacja niepokojąca, dlatego że stanowiskiem gminy Milicz, Rady Miejskiej w Miliczu, a także według opinii Rady Powiatu w Miliczu, szpital w Miliczu powinien przetrwać w strukturze razem z oddziałami ginekologicznym, położniczym i neonatologicznym. Dwie rady wypowiedziały się w ten sposób. Mam nadzieję, że pan starosta, który wielokrotnie powtarzał, że dla niego wiążąca będzie decyzja rady, opinia rady, dotrzyma słowa i weźmie te dwie opinie, te dwa stanowiska pod uwagę. Jednocześnie w trwającej dwuodcinkowej takiej telenoweli zarząd powiatu wygłasza coś w rodzaju opowieści, gawędy, zarzutów, uszczypliwości, w którym między innymi odniesiono się też do gminy Milicz. Usłyszałem, a potem powtórzyły to media, także drukowane, że powiat milicki czeka na odpowiedź z gminy Milicz na złożony wniosek. Otóż informuję z pełnym przekonaniem, że żaden wniosek formalny do gminy Milicz nie wpłynął. Mam nadzieję, że pan starosta i media, które to powtarzają, nie mówią o tym. Wpłynęło do urzędu pismo, które ma charakter bardziej listu, ale nie ma żadnych cech pisma urzędowego. Wpłynęło pismo z nieczytelnymi podpisami, przynajmniej trzy są nieczytelne, Pismo, które nie ma nadawcy, pismo, które nie ma jednej pieczątki, pismo, które nie wiadomo, kto przysłał. Czy to jest inicjatywa prywatna, czy to jest inicjatywa żartobliwa. Trochę dziwię się, że pan starosta, który był 4 lata moim zastępcą, decyduje się na coś takiego, bo miałem nadzieję, że wie, jak powinno wyglądać pismo urzędowe. Wie, czym się powinno odznaczać, wie, czym powinno być sygnowane. To pismo prawdopodobnie powstało poza urzędem, dlatego że nie ma żadnych charakterystycznych i koniecznych cech pisma urzędowego. Być może powstało na grillu, a może po tym grillu, bo jest wiele śladów świadczących o tych okolicznościach. Ale to nie jest poważne traktowanie. Komu mam w tej sprawie odpowiedzieć? Do kogo wysłać odpowiedź? 5 nieczytelnych podpisów pod pismem, w którym jest informacja: proszę o przekazanie 5,5 miliona złotych. Być może to jest jakaś nowa metoda wyłudzania pieniędzy. Znaczy, to jest zbyt poważna sprawa, żeby ją w ten sposób traktować. List, jakiś świstek, w którym osoby podpisane, tak jak mówię, w części nieczytelne, chcą 5,5 miliona złotych. Po pierwsze, mam nadzieję, że pan starosta przestanie traktować budżet gminy jak bankomat, do którego ma kartę bez żadnych ograniczeń. Bo do tej pory tak było. Każdy wniosek z powiatu dotyczący dofinansowania szpitala, działań pandemicznych, działań kryzysowych, dofinansowania pojazdów, ale przede wszystkim dofinansowania dróg, zawsze był załatwiany pozytywnie. Odpowiedź zawsze była pozytywna. Ale to nie znaczy, panie starosto, że pismo sporządzone po grillu na 5,5 miliona zostanie potraktowane w ten sam sposób. Gmina Milicz zawsze poważnie traktowała szpital i będzie tak traktować, dając tam środki, wsparcie i pomoc, kiedy powiat nawet o tym nie myślał. Jesteśmy gotowi ponosić odpowiedzialność, także finansową, tylko musimy wiedzieć, na co i z jakiego powodu dajemy środki.
Może trzeba zacząć od tego, żeby przedstawić wspólnikowi, zanim się zażąda od niego 5,5 miliona złotych, uzasadnić, dlaczego akurat 5,5. Gdzie jest plan naprawczy? Gdzie są działania restrukturyzacyjne? Od razu zastrzegam, zdaniem Rady Miejskiej w Miliczu i zdaniem Rady Powiatu w Miliczu likwidacja neonatologii i likwidacja porodówki i ginekologii nie jest działaniem restrukturyzacyjnym. A jeśli jest, to proszę przedstawić dokument w tej sprawie. Proszę przedstawić wyliczenia, proszę przedstawić symulację sytuacji szpitala po ewentualnej likwidacji. Do dzisiaj nic takiego nie mamy. Kończy się na opowieściach. Ktoś coś obiecał, jedna pani drugiej pani, z naciskiem na pani. Do dzisiaj nie ma żadnych informacji, jaki jest wdrażany plan, co miałoby być ekwiwalentem za te oddziały. Powtarzam, nie ma zgody na likwidację porodówki, nie ma zgody na likwidację ginekologii, bo to jest uderzenie w bezpieczeństwo kobiet, mieszkanek Milicza i to jest uderzenie w politykę prokreacyjną. Na to nie ma zgody. Państwo nie dysponujecie dzisiaj żadnymi dokumentami, nie dysponujecie projektem, nie dysponujecie programem, bo jeśli tak, to proszę go pokazać. Nie widzieli go radni miejscy, nie widzieli go radni powiatowi, nie widział go wspólnik. Ten chaos należy opanować. Należy porządnie przygotowywać pisma, wnioski, porządnie i poważnie traktować partnerów. Pisma sporządzone na grillu nie zmienią tej sytuacji ani niczego nie uratują. Jeśli jakość tego pisma odpowiada jakości zarządu powiatu w Miliczu, to naprawdę mamy z tym poważny problem. Oczekuję, że gmina Milicz będzie poważnie traktowana, że korespondencja między nami będzie urzędowa, a nie towarzyska i że będziemy, tak jak mówi o tym kodeks spółek handlowych, traktować wspólników, traktować się jako współwłaścicieli milickiego szpitala. Mam nadzieję, że doczekamy się od wspólnika rzetelnych informacji, rzetelnych wyliczeń i jakiegokolwiek programu działania, że przyjdzie czas na konkrety zamiast telenoweli.